Hej, cześć, wita witajcie. Dzisiaj będziemy grać w Subnautikę. Mm. Dzisiaj będziemy grać w Subnautikę. Robię filmy na zapas, więc no. Mam nadzieję, że to się przyjmie. Zagramy sobie na przetrwaniu. Będzie zaraz chwilkę ładowania. Subnautica to też trochę starsza gra, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Robię filmy z różnych gier, żebyście się nie nudzili. Pamiętajcie o dzwoneczku, subskrypcji i like tego kanału. Będę bardzo dzięko-, bardzo będę wdzięczny, jak zostawicie suba, lajka i dzwoneczek. Więc, więc mam nadzieję, że wam się film spodoba. Znaczy odcinek, że wam się spodoba. Wiem, że może to trochę później, będzie trochę później, tak to wy może, możecie to dopiero jutro zobaczyć, ale tak naprawdę to ja to zaraz będę wstawiał. Ja wam, ja już wam, y, dam wam już wtedy, kiedy się załaduje wszystko. Dobra, trochę minęło. Troszkę, troszeczkę minęło. Tak z dwie, dwie minuty. Pamiętajcie, żeby obejrzeć ostatni, mój poprzedni film z G T A. Bardzo polecam. Napad na kasyno. No. Mam nadzieję, że wam się film spodoba jeszcze. I no. O nie, nie, płyta, płyta, nie, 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 nie. Dostałem W W F. O kurde. Kurde, dawaj tą gaśnicę. Co się patrzysz? Wstawaj. Bierz tą gaśnicę, parówo. Dobra, mam gaśnicę. Okej.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome.
No, jest. Ła.
This E T A has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep You are live on an alien world.
Gaśnica, no.
Please refer to the databank for detailed survival advice.
Czekaj, jak to się...
Good luck.
Przepraszam, jakbym trochę ko... byłbym trochę koślawy, ale dawno nie grałem w tego, w Subnautikę, więc... Tu są jakaś płaszczka. O, ciekawe miejsce. Czekaj, wejdę. Ja też jeszcze to górne wejście odblokuję.
Hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected.
Potem się nie skacz. Super w przyjemnym miejscu mnie zrespiło.
New creature discovered. Alien life forms may have unexpected applications. Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
A, dobra. Kwarc. Tu będą grzybki. O. Nie duszę. No bo zapomniałem, że to jest tlen. No jakże nienawidzę tlenu. Znaczy, takiej mojej, to nie jest moje studio, to nie jest moje studio nawet. Nawet nie jestem popularny na YouTubie, dopiero zacząłem sobie nagrywać od dzisiaj. Robię odcinki na zapas, to jest w sumie... Wiem, że to dwieście razy w sumie powtarzam, więc niepotrzebnie w sumie. Eh, o to... O!
New creature discovered.
U! To. Bumerang. To pamiętam. E, tytan. Oxygen. Będę mógł jakieś podstawowe żarcie sobie zrobić. O, ten biom jest najważniejszy. E, o to. Dobra. Chciałbym żarcie. To jest ta płaszczka, co on, stalkery. O jest. Nienawidzę. Oje, no wynocha stąd, gazomat. Nie pamiętam, jak się butlę podstawową robiło. <coughs> Oj, przepraszam widzowie. Mam nadzieję... O, chwilkę. Przepraszam widzowie. Nie ta strona. No jak mówiłem wcześniej, nie mam dobrego statywu na to.
Nie mam drugiego statywu na telefon, więc nie zapewniam, że wszystko będzie dobrze działało. A mam nadzieję, że wam się zlepek pnącze.
Acquired.
Aquaid.
On this planet dwells an unusually distinct and diverse ecological biome.
Wow. A bo mam pełno inwentory.
Further study recommended.
Muszę zrobić po pierwsze butlę, bo nam się bardzo przyda butla. Czekaj, mam nagrywanie? Mam nagrywanie, dobra. Tak naprawdę ten czas nagrywania mi szybko zlatuje, tak naprawdę. Może kiedyś Robloxa będę nagrywał. Będę na pewno nagrywał. No tak, łypacz. Ja wiem po co tam zakładanie tylko. No i potrzebuję naprawczego narzędzia. Jedziemy.
It is common for those accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass.
Wszystko na jedzenie przerabiam.
The fact that humans survived this way for millennia, you can too.
Wiem, wiem.
Lubricant is essential in construction of vehicles.
Gumowa siatka. Teraz tylko tytan. Bo jestem tytanem. Mam nadzieję, że macie dobrą rozdzielczość, naprawdę. Jeśli macie złą, to bardzo przepraszam, ale nie mam za bardzo jak tego zmienić. Mam już nóż, fajnie.
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
Psy.
The night remains the
O właśnie, standardowa butla z O dwa. Bardzo mi się przyda, to tak samo.
New blueprint acquired.
Wysokopojemna, jeszcze lepiej.
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using only available materials.
Czego potrzebuję? Szkło, tytan, ruda srebra i standardowa.
For your safety, this setting cannot be overridden.
Jasne. Ile? No. O jest. Fu. Jo, ja, cyk. Cyk, cyk. O, miecz.
Concrete is an essential component of all Power equipment.
O, tu są obowie.
Increased unlikely.
Na początek to jest najlepszy spot, ja tu zawsze idę na początku. Dosłownie idę tu zawsze na początek. To jest jedna z najlepszych spotów na zdobycie miejsc. Znaczy na początku przynajmniej, bo potem to, to takie słabe jest na surowce, ale na początku najlepsze, polecam bardzo. Bardzo serdecznie polecam. Jedzenie mi szybko spada. No tak, woda plus jedzenie. O Jezu, mam mało tlenu. <clears throat> Jeśli chodzi o szkło, to tam nic się nie dzieje, ale...
Oxygen.
O, oksygen. Wypływaj na powietrze. Muszę tego tam taką rybkę na wodę znaleźć. Nie wiem, gdzie ona jest. Może się zacznie z kimś pójść. Ła! Jaj. Ekwipunek jest pół... Nie potrzebuję aż tak, tak, o Jezu. Tak dużo grzybów nie potrzebuję, akwarium się bardziej przyda niż grzybki. Po prostu, że grzybów to jest pełno. Nie wiem. Bym musiał sarkę wreszcie znaleźć. Przepraszam, widzowie. Osad soi. Będę mógł... Muszę to sobie zjeść. Zje. Kostka odżywcza, woda przefiltrowana nawet mam. Ha, ha. To jest tak, o, ta, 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 ta. Na razie się na tych skupię, bo one mi się na razie najbardziej przydadzą. Może, nie wiem. Czy nie? Najbardziej to by mi się jedzenie. O, ale tam jest jeszcze jedno. Na razie to muszę to narzędzie do wypływania. Do wypompowania powietrza. Tak to zrozumiałem. No nie uciekaj! Nienawidzę tych.
New creature discovered.
Łypacz. No. A, tak.
Dobra, ukradłem go. Ym, za dużo w sumie mam tak ultra za dużo za dużo. Mam rybek. Idę, muszę wodę zrobić. O, mam czarki. Muszę na pewno sarkę znaleźć. Nie. O, filtrowana woda. Właśnie. Utleniacz. Utleniacza nie mogę zrobić. Nie! Głupi jestem. Yy, mogę osad soli, bo ja mogę tak to zrobić z tego. Yy. Po prostu mogę zielonego tego zrobić, żeby więcej przetrwał i tyle. No sprzęt, mogę tu to, a tu co mogę? Gaśnica, rura i pływająca pompa powietrzna. Widzenia. No, mogę tu coś zrobić, elektro... Baterię zrobię, przyda się. Przewód miedziany. Ogniwo energetyczne, fajnie. Energia, no mało mam energii. Więc tak na... Chyba nawet mi nie starczy. Jup. Szkło mogę więcej szkła zrobić, to się przydam. No czemu się zamknąłeś? A, energii nie ma. No tak. Nie, no, nożyk to mi oddaj. Nożyka to ja potrzebuję. No gotowy moment. Fajnie. Nice. O kurde. To zaraz tak będzie mi to świecić? Ej, to się przyda. O, przepra- o, przepraszam. Yy... Dobra, widzowie. Dobrze, widzowie. Widzowie widzów i widzowie. Przepraszam, że to dosyć krótki odcinek. Znaczy, ma czternaście minut. Przepraszam, że to trochę krótszy odcinek niż od innych. Ale niestety nie mam za, za dużo czasu, a po jeszcze mi się trochę... No... A jakby to... A jakby to określić, trochę mi się już kończy energia w telefonie i tak dalej, więc przepraszam, ale... No, mm, przez chwilę... Mm, przepraszam, ale nie będziemy na razie, no.
Jutro, nie wiem, może się pojawi odcinek, ale to nie taki z oglądania z, na PlayStation, bo jak dobrze wiecie, że jutro mam wyjazd. Mam po prostu wyjazd i nie będę miał czasu, może coś nagram, może coś nagram, może nie. Ale no niestety, przepraszam widzowie, ale muszę kończyć. A teraz muszę niestety kończyć, więc naura!